Może trochę przesadziłem z tą informacją w poprzednim materiale, a skoro pojawiła się jeszcze jedna, no to przyszła pora na aktualizację. Ale najpierw, drogi widzu, zachęcam cię, abyś zostawił subskrypcję na kanale wraz z dzwoneczkiem, abyś nie przegapił kolejnych materiałów ze świata LEGO oraz łapeczki w górę, jeśli odcineczek ci się spodoba, a tymczasem zaczynajmy. Co do postaci z saszetki z poprzedniego materiału, no to jak się dowiedziałem dzięki wam, będzie to Wilczy Wojownik z nadchodzącego drugiego sezonu LEGO Ninjago Dragons Rising, czy też Powstanie Smoków. Ale co finalnie trafi do pierwszego wydania magazynu LEGO Ninjago na rok 2024? Otóż otrzymamy minifigurkę Zane'a z pierwszego sezonu LEGO Ninjago Powstanie Smoków. Moim zdaniem minifigurka całkiem spoko, idealnie się prezentuje. No i oczywiście jeżeli chodzi o wyposażenie, no to mamy prócz katany i naramiennika coś, co ma wyglądać jak łuk, czy coś w ten deseń. Nie wiem, co to jest, ale jeżeli wiecie, o co tutaj chodzi, to dajcie znać w komentarzach. Mimo wszystko naprawdę bardzo spoko dodatek. Warto też wspomnieć o tym, że tą minifigurkę można znaleźć w dwóch zestawach. Jedna z nich kosztuje w okolicach 90 zł na ten moment, a drugi kosztuje coś około 270. Dokładne nazwy zestawów z numerami katalogowymi wyświetlam w tym momencie teraz. Jeżeli chodzi o moją ocenę co do tego dodatku, no to oczywiście klasycznie otrzymuje ode mnie dziesiąteczkę. Jeżeli chodzi o dostępność tego wydania magazynu w sprzedaży, no to w Niemczech będzie ono dostępne w sprzedaży od 29 grudnia, co prawda ten dzień wypada w piątek, a w Polsce to jest jedna na razie wielka niewiadoma, no bo normalnie magazyny LEGO Ninjago są wypuszczane we wtorki, ale kto wie, może doczekamy się roszady w dniach, więc te wydanie w naszym kraju będzie dostępne w sprzedaży od 23 bądź 26 stycznia. Pozostaje nam jeszcze rozwiknąć zagadkę o dostępności magazynu z minifigurką Wilczego Wojownika. Najprawdopodobniej możemy się już go spodziewać w Niemczech od 26 stycznia, no a w Polsce, no to jak wiadomo, tutaj są dziwne te roszady z dniami, więc możemy się go spodziewać albo 20, albo 23 lutego. Także dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tym dodatku i czy planujecie się zaopatrzyć właśnie w te wydanie magazynu. A tymczasem to wszystko, co przygotowałem na dzisiejszy odcinek. Widzimy się już najprawdopodobniej jutro, a być może i pojutrze na długo wyczekiwanym odcinku Brick Paper, gdzie będzie dużo informacji do poruszenia, także trzymajcie się ciepło i widzimy się już niedługo.